Kto urodził się dnia dwudziestego siódmego lutego? Jest umiarkowany, dobroduszny, jest wiernym przyjacielem. Jego wyobraźnia jest bardzo rozwinięta, wpływa dodatnio na życie umysłowe i pracę, obdarzając zamiłowaniem do muzyki i sztuk plastycznych. Ze swych zdolności i talentów czyni użytek szeroki, a nawet w stosunku do obcych jest pełen otwartości i wylewności. Łatwo go jednak dotknąć i zrazić, wówczas zamyka się w sobie. Gdy raz jednak decyduje się coś popierać, gotów jest to czynić nawet z własną szkodą i wówczas trudno go od tego odwieść. Dąży do zrobienia kariery i ma nadzieję zostania bogatym. Pełen taktu, potrafi umiejętnie układać mądre plany, a również umiejętnie opanowywać innych. Grozi mu niebezpieczeństwo na wodzie oraz nieoczekiwane straty. Dąży bowiem do zrealizowania rozmaitych takich projektów, które są dlań nie do osiągnięcia i sprowadzają tylko nieoczekiwane zawody lub przewroty losu. Wadą jego jest chwiejność. Gdy chodzi o ważną i szybką decyzję w interesach, nie może się na nią zdobyć i najczęściej decyduje się dopiero wtedy, gdy przeminął już moment pomyślny, a cała sprawa nie może się więcej opłacać. W małżeństwie jest dość szczęśliwy, gdyż nie ma wielkich wymagań i stara się na wszelkie sposoby zapewnić szczęście ukochanej osobie. Kto urodził się w tym dniu, zapomina i darowuje urazy i może być poświęcającym się mężem, kochającą matką lub godnym zaufania zarządcą majątku innych ludzi. Jego przyrodzona dobroć i miłosierdzie przejawiają się w życiu codziennym dość wyraźnie. Gdy go spotyka niepowodzenie życiowe, dotyka go ono tym więcej, że winę przypisuje zawsze wyłącznie samemu sobie. Jak wychować dziecko tak urodzone? Okazuje wrodzone instynkty w kierunku dobra i szlachetności, a ponieważ myśli, że inni ludzie są równie prawi i uczciwi, zaufanie swe umieszcza najczęściej niewłaściwie i zbytnio dowierza innym. Gdy się je skrzywdzi, więcej się martwi i ulega zamieszaniu, aniżeli myśli o zemście lub odparciu ataku. Dziecko takie należy wychowywać starannie i dać mu jak najlepsze wykształcenie, przyuczając je do towarzystwa innych dzieci, które powinny być dobrze wychowane i inteligentne. Bowiem dziecko to jest do tego stopnia wrażliwe, że natychmiast przejmuje wszelkie przyzwyczajenia i sposób zachowania się swego otoczenia.